Spocznij.
Witamy komendanta gminnego ochrony przeciwpożarowej i jednocześnie komendanta gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej, pana Jana Prusaka.
I proponujemy tutaj dzisiaj, aby nasza najmłodsza drużyna w obecności Was wszystkich złożyła uroczyste ślubowanie. Po tym ważnym akcie będą oni pełnoprawnymi członkami Ochotniczej Straży Pożarnej w Braculi. Pozwólcie, że już teraz pogratuluję im wyboru przynależności do tej organizacji i jednocześnie wszystkich, wszystkich Was, którzy choć trochę czują taką wewnętrzną potrzebę, zachęcam, aby wstąpili w szeregi Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej. Baczność! Sztandar do ślubowania, marsz! Drużyna do ślubowania, marsz! Przyrzekam przestrzegać postanowień statutu OSP.
Przyrzekam. Przestrzegać postanowień
Statutu OSP i regulaminu Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej.
I regulaminu Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej.
Ania Bartka. Dawid. Krzysztof. Julia. Tak. Julia. Natalia. Daria. Są tacy, którzy chcą podejmować się takich trudnych obowiązków. Ale jak sami wiecie, nie ma nic lepszego, nie ma nic wspanialszego, jak móc mieć możliwość pomagać komuś. Jest to naprawdę Spocznij.